Spraw, że odlecę, skarbie. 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 Yeah. Pozwól mi lizać cię z góry na dół, dopóki nie powiesz stop. Pozwól mi bawić się twoim ciałem, naprawdę cię rozgrzeję. Pozwól mi robić te wszystkie rzeczy, które chcę, żebym zrobił, gdyż tego wieczoru chcę odlecieć razem z tobą. Skarbie, czy ty nie rozumiesz? Chcę być twoim niegrzecznym chłopcem. Chcę sprawić, że twoje ciało będzie krzyczeć. Zobaczysz, co mam na myśli. 24-karatowe złoto. Nie chcę, żeby zrobiło się chłodno. Chcę cię lizać z góry na dół, a potem położyć cię na ziemi. Dalej sexy. Pozwól mi lizać cię z góry na dół, póki nie powiesz stop. Zawsze gdy myślę o twojej miłości, chcę cię lizać. Pozwól mi bawić się twoim ciałem, naprawdę cię rozgrzeję. Pozwól mi robić te wszystkie rzeczy, które chcesz, żebym zrobił. Pozwól mi robić te wszystkie rzeczy, które chcesz, żebym zrobił, gdyż tego wieczoru chcę odlecieć razem z tobą. Kocham smak bitej śmietany. Hej, wysmarują mnie. Yeah. Wiesz, że nie potrafię ci się oprzeć. Odlecimy na koniec świata. Pragnę widzieć, jak twe ciało ocieka. O, skarbie, dalej pozwól mi wziąć łyczka. Porzuć, co cenisz najbardziej, a wtedy będę się chwalił i szczycił. Pozwól mi lizać cię z góry na dół, dopóki nie powiesz stop. Zawsze gdy myślę o twojej miłości, chcę cię lizać. Pozwól mi bawić się twoim ciałem, naprawdę cię rozgrzeję. Pozwól mi robić te wszystkie rzeczy, które chcę, żebym zrobił. Pozwól mi robić te wszystkie rzeczy, które chcę, żebym zrobił, gdyż tego wieczoru chcę odlecieć razem z tobą. Pozwól mi lizać cię z góry na dół, Niech twe boskie ciało krzyczy. Zawsze gdy myślę o twojej miłości, chcę cię lizać. Pozwól, żebym sprawił, że odlecisz na całą noc. Dziewczyno, zobaczysz, co mam na myśli, a potem odpłyniesz, dziewczyno. Wiesz, że chcę cię teraz kochać. Pozwól mi lizać cię z góry na dół. Niech twe boskie ciało krzyczy, gdyż tego wieczoru chcę odlecieć razem z tobą. Pozwól mi lizać cię z góry na dół, dół, dół. Powiesz stop. Zawsze gdy myślę o twojej miłości, chcę cię lizać. Pozwól mi bawić się twoim ciałem, naprawdę cię rozgrzeję. Pozwól mi robić te wszystkie rzeczy, które chcesz, żebym zrobił. Pozwól mi robić te wszystkie rzeczy, które chcesz, żebym zrobił. Gdyż tego wieczoru chcę odlecieć razem z tobą.